Hejka kochani, witam Was bardzo gorąco w kolejnym Denku Gospodarczym. Słuchajcie, muszę się tego pozbyć, bo stoi mi to tutaj w sypialni, no i nie wygląda najprzyjemniej, jak ktoś by tutaj wszedł. Dlatego postanowiłam e, szybko to z Wami dzisiaj przerobić. Nie ma tego jakoś mega dużo, no ale co nieco jest. W tyle widzicie Milana. Nie zwracajcie po prostu uwagi. Dobra, lecimy. Pierwsze, co wyciągnęłam, to jest mister Muscle Drano Power Gel. I to jest po prostu coś a la kret, tylko w formie żelu do oczyszczania rur. Powiem Wam, że ja najchętniej kupuję ten produkt, dlatego że w moim odczuciu on daje sobie świetnie radę z przeczyszczaniem rur, dlatego no, trzeba będzie zakupić kolejne. Ja go głównie używam do wanny, dlatego że ja też nad wanną myję włosy, no i z racji tego właśnie często widzę, że ta woda no nie stoi, ale już wolniej spływa i wtedy właśnie po niego sięgam. Kolejny produkt, który tutaj mam, to jest Top Cleaner i to jest um, pianka do czyszczenia toalety. Tu była bardzo duża pojemność, bo aż pięćset mililitrów i wierzcie mi, że ja to używałam strasznie długo, strasznie długo. Jak możecie zobaczyć, to ma tutaj taki dzióbek i tym dzióbkiem właśnie e, najpierw e, trzeba wstrząsnąć i potem dookoła e, toalety. Jako że jest to piana, nie spływa od razu, tylko ładnie się trzyma, możecie toaletę wyczyścić o zapachu cytryny i to nie było jakieś drogie, czekajcie, przybliżę Was troszeczkę. To nie było jakieś drogie, dlatego bardzo chętnie wrócę, aczkolwiek teraz mam coś innego. Z Denkmit marki własnej D M-owskiej zużyłam taki zapach do prania. Teoretycznie jest on przeznaczony bardziej do suszarki jak do pralki, natomiast i w pralce można go używać. To była jakaś limitowana edycja, pojemność czterysta mililitrów. Mm-mm. To nie dawało zupełnie nic, już z samej tej butelki tutaj zapach był mega delikatny, więc no nie polecam. To jest jeszcze do dostania, ale mm-mm. Słuchajcie, tutaj potężny worek jeszcze z czasów, kiedy Lili była, e, karmy e, Select Gold, czyli marki własnej e, e, Fressnappa. I tutaj było Sensitive Medium Adult e, o smaku, o smaku ryżu i czegoś tam jeszcze. E, Dokładnie tak. Powiem wam, że psiaki to wcinały bardzo chętnie. No teraz, kiedy mam Milana, to wiecie, taki worek wystarczy mi już na bardzo długo, bo Milan to jest niejadek i mm, taki dwunastokilogramowy worek wystarczy na pewno na cztery pięć miesięcy, jak nie lepiej. Dobra, lecimy dalej. Z Penaten zużyłam oj, dość sporo takich e, zwilżonych e, chusteczek. Nie były one najlepsze. E, używałam i tu na pewno gdzieś w środku są dużo lepsze, ale ja tego używam, wiecie, tutaj do przetarcia blatu, do przetarcia dłoni i tak dalej, i tak dalej, więc um, taki all, all-rounder, o, strasznie ciężko jest mi się wysłowić. Tu mam coś fajnego, coś co kupiłam po raz kolejny z D M-u, e, marki własnej, Denkmit, i to jest All-in-One Liquid Power Tabs, um, czyli po prostu tapsy do zmywarki. One są w formie, słuchajcie, takich poduszeczek, coś ala jak e, te tapsy do prania i powiem wam, że one się u mnie dużo lepiej sprawdzają niż na przykład Finish. E, dlatego tutaj w środku jest trzydzieści e, sztuk. Mm. One się rozpuszczają, y, mają taką folię, która właśnie się pod wpływem wody i wysokiej temperatury y, rozpuszcza. I no powiem wam, że naprawdę rewelacyjny produkt, kolejne opakowanie mam. W międzyczasie zużywam te z Finisha, które mam, ale y, no nie są one dla mnie najlepsze. Tutaj widzicie, zużyłam też czteropak, to był czteropak, czekajcie, niech ja sprawdzę. A, nawet pięciopak, także no... Wiecie, kupiłam, bo były, bo były w promocji, ale nie były najlepsze. Za to na przykład te z Pampersa, dodatkowo jeszcze z takim zamknięciem tutaj, Aqua Pure, były rewelacyjne, natomiast no one są strasznie drogie, więc ja bym je, jeżeli kupić miała, to kupiłabym bardziej tylko na promocji. Tutaj mam takie, czekajcie, opakowanie po ręczniczkach marki Cewa. To jest takie, wiecie, opakowanie, gdzie się wyciąga pojedynczo, nie trzeba ich wyrywać z rolki i powiem wam, że takie opakowania są fajne, mam kolejne w użytku. I tutaj tak samo tej samej edycji limitowanej, słuchajcie, zużyłam też te zwilżone chusteczki, ja je bardzo lubię, bardzo często po nie sięgam, mam masę różnych w zapasie. Wiecie, do takiego szybkiego przetarcia kurzu i tak dalej, coś rewelacyjnego. O, tutaj mam następne.
One pewnie teraz będą wychodziły ze sprzedaży, bo to była limitowana edycja. E, kumkwat i pomelo, bardzo ładnie e, tak grejpfrutowo pachniały. No uwielbiam. E, co my tu mamy dalej? Dalej mam e, odświeżacz do powietrza z Biedronki, Ariel. I to było Warm Apple and Cinnamon. E, ja Wam powiem, że ja przez długi czas miałam te takie automatyczne psikacze, natomiast no one mi się popsuły, ja nie będę e, co, nie wiem, dwa trzy tygodnie wydawać znowu dwóch, trzech, czterech euro, żeby to zakupić. Po prostu w ten sposób sobie psikałam, o, jeszcze coś psiknęło. E, To był stary zapach, ja go miałam na pewno z dwa trzy lata, coś w ten deseń, no dwa na pewno. I mam jeszcze gdzieś tam kilka różnych innych wersji zapachowych. Ja je kupuję w Biedronce, jak są dostępne i są limitowane. No i bardzo lubię i mogę Wam polecić, bo one naprawdę mają intensywne zapachy. Tutaj miałam taki limitowany, limitowaną serię do testowania ze Spee Active Duo Caps Multi Active. Bardzo fajnie się sprawdziły. Tu powinnam jeszcze chyba mieć jakąś inną wersję zapachową, ale to zobaczymy. Wyjdzie za chwilę. Tutaj ich nie było dużo, wiecie co, dwanaście sztuk, ale to nie kosztowało, to kosztowało euro pięćdziesiąt, więc nie było na co narzekać. Z marki własnej Rossmannowskiej Domol zużyłam te chusteczki, które dodaję za każdym razem, kiedy robię pranie, dlatego że ja prania nie sortuję, ym, no chyba że białe rzeczy, no to wtedy o, osobno, ale tak ogółem to pranie robię po prostu mieszane, wrzucam takie dwie chusteczki i powiem Wam, że to, co mogłoby ewentualnie zafarbować, to te chusteczki tą farbę łapią, wsiąkają w siebie, a moje ubranie w ogóle, ale to w ogóle nie jest pofarbowane. Tutaj mam też, e, powiem Wam, dwa opakowania z czasów, kiedy jeszcze Lili była. E, dlatego, że e, ja Wam kiedyś już wspominałam, że ja z Lilką miałam niesamowite problemy. Ona mi często, wiecie, po złości narobiła w domu, więc ja non-stop prałam, prałam, prałam. U mnie codziennie chodziła pralka. Teraz tego problemu z Milanem nie mam, na całe szczęście. Więc tutaj miałam, zużyłam taki bardzo duży proszek na czterdzieści cztery prania ze Spee. Ja tą markę bardzo lubię, jeżeli chodzi o proszki do prania. No a tutaj miałam właśnie do prania kolorowego.
Z marki własnej, D M-owskiej, Denkmit. Um, tutaj było jeden przecinek trzydzieści pięć kilograma. No ja Wam powiem, że ja no, często sięgam po te marki własne, bo po prostu uważam, że są e, dobre, a nie widzę sensu przepłacania. Czekajcie, wezmę tą torbę. Nie widzę sensu przepłacania e, za jakieś tam markowe em, rzeczy, tak? O, i popatrzcie, tutaj drugie opakowanie właśnie, co przed chwilą mówiłam, także dwanaście takich tapsów i naprawdę no były fajne, aczkolwiek ja za tapsami nie przepadam jakoś mega mocno. E, powiem Wam, że e, ja używam zarówno proszku e, do prania, jak i, e, jak i, pły-, jak i płynów do prania, jak i e, e, czego jeszcze? Właśnie tapsów. E, podobno powinno się to zmieniać, nie wiem na ile to prawdy w tym jest, no ale ja tak robię. I tutaj właśnie też zużyłam, ale to już e, dawno, mm, płyn do prania e, na dwadzieścia pralek. Mm, i to był o, zapa- o zapachu aloesu i kwiatu jabłoni. Całkiem okej. A drugi był tym razem marki własnej Rossmannowskiej i to był Violet Dream. Pojemność dziewięćset dziewięćdziesiąt mililitrów. Powiem Wam, że to on był tani, on kosztował tam euro z groszem, a naprawdę fajny był, także no powiem Wam, że warto sięgać. I skoro jesteśmy przy praniu, no to zużyłam kilka różnych opakowań, tylko po prostu nie zatrzymywałam oczywiście tego, e, e, jak to się nazywa? Płynu do dezynfekcji właśnie prania. Ja zawsze przy każdym praniu, bez względu na to, co piorę, dodaję taką nakrętkę. E, czy to coś daje, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ale no ja chcę po prostu swoje sumienie, można powiedzieć, uspokoić. I dlatego tego używam. No i tutaj mamy także dwa płyny do płukania marki Vernel z serii Supreme. Ten tutaj był Elegance, ten, a ten tutaj Romance. I powiem Wam, że oba bardzo ładnie pachną i pranie po tym ładnie pachnie. Miluniu, zostaw to proszę Cię. I pranie ładnie po tym pachnie i one kosztują coś około dwóch euro za pojemność sześćset mililitrów, ale są wydajne i ja je bardzo lubię. Powiem Wam, że dużo bardziej niż Lenora na przykład. Co my tu jeszcze mamy? Mamy coś pieskiego, a mianowicie olej z, z łososia z Norwegii i to jest Helden Mahlzeit Dein Bestes, czyli marka własna D M-owska. Rossmann także ma, więc ja kupuję raz tu, raz tu, w zależności od tego, gdzie jestem aktualnie na zakupach i gdzie mi się przypomni. Nie wiem, co to tutaj robi, bo to powinno być w denku kosmetycznym.
No ale skoro tutaj wpadło, to niech już tu będzie. E, z Balei płyn do kąpieli z eukaliptusem. Ja coś takiego używam wieki, ale kosztuje niecałe euro i jest ok. E, tutaj także dla piesełków. E, produkt zakupiony w T K Maxie za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć euro. To jest firma Posh Paws, e, Grooming Wipes. E, te akurat nie było zapachu lawendy. Ja tego typu rzeczy od czasu do czasu kupuję mm, właśnie okres, w okresie jesienno-zimowym, kiedy, kiedy pada, kiedy jest błoto. I jak wracam z psiakami, czy wracałam z psiakami z zewnątrz, no to e, właśnie czyściłam im tym łapki. Tutaj kolejny zapach e, z Biedronki Ariel, e, Sweet Memories i to był bardzo ładny e, zapach. To było, wiecie, z takiej jakby piekarni. To jest gruszka, karmel, no rzeczywiście taka bardzo słodko, ale to też chyba była jakaś wersja limitowana, także podejrzewam, że nie ma już jej, bo no to też długo, dawno temu kupowałam. Do czyszczenia pralki z doktor Beckmann e, zużyłam e, taki proszek o zapachu e, cytrusowym i powiem Wam, że bardzo fajnie się sprawdził. Ja ogółem produkty marki doktor Beckmann bardzo lubię, e, dlatego że no, one działają, tylko że jeżeli chodzi o cenę, to są trochę bardziej intensywne cenowo, dlatego też nie kupuję ich tak często. E, tutaj coś jeszcze do prania, to jest ten taki zapach w takich właśnie ala poduszeczkach z Denkmit, tak zwany perfumy do prania, piętnaście takich kapsułek. Lubię, kupuję od czasu do czasu. No po prostu widzicie, ja bardzo lubię, kiedy mi pranie bardzo ładnie pachnie. Zbliżamy się do końca, czekajcie, ja tu wszystko jeszcze, co zostało, wyciągnę i odłożę torbę, żeby mi tu na kolanach nie leżała. I teraz tak. Dopiero co, nie wiem, cztery dni temu zużyłam z marki, jak znajdę, to Wam powiem, Comfort Intense i to były właśnie takie perełki zapachowe do prania, które były niesamowicie drogie. Ja tam miałam kupon rabatowy, dlatego je wtedy kupiłam z kuponem rabatowym, słuchajcie, za cztery i pół euro. One kosztują chyba, nie wiem, sześć euro czy coś takiego. Jak wyszły, to je kupiłam. Tutaj był zapach e, fiu, e, f, Fuchsia Passion, coś takiego. E, ładny zapach, natomiast no te perełki, słuchajcie, droższe są od Lenora, przynajmniej na początku były. Kolejna rzecz do czyszczenia pralki, do prania, ale też do zmywarki z Denkmit trzy w jednym. Jak widzicie, ja czyszczę dość często tego typu przyrządy życia codziennego i jest to dla mnie ważne, dlatego że ja nie wiem, na czym skończyłam. Przerwał mi dzwonek poczta z paczkami dla sąsiadów, którzy są w pracy. Ale podejrzewam, że mówiłam o tym, że ja często tego typu rzeczy używam, dlatego że ja mam już starszą pralkę, starszą zmywarkę, no i chcę, żeby mi to jeszcze, wiecie, trochę posłużyło. I mam po prostu wrażenie, że dzięki temu przedłużam żywotność po prostu tych, tych, tych co? Tych rzeczy. <laughs> Słuchajcie, tutaj jeszcze jedna rzecz do toalety. Tu był dwupak z W C Frisch Blau i to było o zapachu jakichś tam świeżych kwiatów. Ja staram się zawsze kupować w dwupakach, trójpakach, dlatego że wtedy opłaca się to bardziej. Tutaj z marki własnej Rossmannowskiej Flink und Sauber. Kupiłam taki mikro duo mop i go używam, tylko opakowanie wyrzucam. Nie był drogi, a się sprawdza. E, Milan zjadł ostatnio z Action takie X X L sticky, e, które były wypełnione kurczakiem. Patrzcie, jaki zadowolony pieseł na opakowaniu. E, jemu smakowały i ja, jak jestem w Action, to jak są dostępne, staram się je kupować, bo wiem, że lubi. I ostatni produkt, który mam Wam do pokazania, czy opakowanie, <laughs> które mam Wam do pokazania, to także marka własna e, Rossmannowska Domol. I to były takie, em, jakby to nazwać, takie, takie, takie tabletki, e, które się do tej skrzynki w toalecie wrzuca i one farbują wodę. E, to była nowość i akurat nie był kolor e, lila. E, wiecie, takie coś just for fun, e, być nie musi. E, to rzeczywiście sprawia, że woda w toalecie jest taka naprawdę intensywnie fioletowa. Mm, natomiast to powiem Wam, że jedna taka tabletka, jedna taka kapsułka trzyma się maksymalnie cztery dni, więc to dosyć e, mało, a nie pamiętam, ile ten produkt kosztował, nie był na pewno jakiś drogi. Dobra, to by było na tyle. Teraz mogę się na szczęście tego pozbyć. Zaraz i tak muszę wynieść śmieci, więc e, wrzucę to do plastiku i przeminęło z wiatrem. Żegnam się z Wami, do zobaczenia niebawem. Pa, pa!